Lina, zobacz, co mam.
To jest mój ulubiony. Zjedzmy to razem, tato.
Tata już jadł.
Tato, gdzie jest mama?
Twoja matka, ona.
Mama odeszła. Nie smuć się, tato. Zawsze będę tutaj z tobą.
Czy jesteś Liną?
Kim jesteś?
Co tu robisz?
Przyszedłem po nią.
Nigdy! Już zabrałeś mi wszystko. Nie pozwolę ci zabrać jej również.
Jak myślisz, jak ją wychowasz w ten sposób?
Ja, kochanie, idź z mamą, będziesz mieć lepsze życie.
Nie! Chcę zostać z tobą, tato.
Wszystko w porządku. Możesz mnie odwiedzić.
Chodźmy, Lina!
Cześć, tato. Wrócę, żeby cię odwiedzić.
Jedzenie jest w lodówce! Muszę iść do baru!
Lina.
Tęsknię tak bardzo za tatą. Czy powinnam do niego wrócić? Zostaw lajka i skomentuj.